O spojrzyj na nas, święty Józefie, męstwo i wiarę wyobrażaj nam. Niech Twoja czuła ojcowska miłość szczęście i pokój rodzinom da.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam przeżywających Rok Świętego Józefa, rok jubileuszowy na kolejnej, szóstej naszej katechezie. Tym razem temat, który podejmujemy, to Józef, Ojciec Czuły. Temat zaczerpnięty oczywiście z listu apostolskiego papieża Franciszka Patris Corde. Ojciec Czuły. Zacznijmy od fragmentu Pisma Świętego. Proszę pozwolić, że sięgnę do księgi proroka Ezechiela. To jest 34 rozdział, wersety od 15 do 16. Ja sam będę pasł moje owce i ja sam będę je układał na legowisko, wyrocznia Pana Boga. Zagubioną odszukam, zabłąkaną sprowadzę z powrotem, skaleczoną opatrzę, chorą umocnię, a tłustą i mocną będę ochraniał, będę pasł sprawiedliwie. To króciutki fragment, ale taki, że tak powiem, ujmujący. Mamy pokazaną czułość Boga. Boga, który pragnie zaopiekować się każdą owcą. I owcą, która jest skaleczona, owcą, która jest zagubiona, ale także tą tłustą, której nic nie dolega, której po prostu trzeba pomóc w sensie czułości, miłości, ciepła, dobrego ojca. Taki jest Bóg. Takich fragmentów w Piśmie Świętym znajdziemy bardzo wiele. Zresztą mając doświadczenie relacji z Bogiem, no to wiemy, jak wspaniały, kochany, miłosierny to Ojciec. Moi drodzy, dlaczego zacząłem właśnie od tego fragmentu Pisma Świętego? Bo to Stary Testament. Takiego Boga doświadczał Izrael. Oczywiście my też doświadczamy, ale tu się cofamy troszeczkę w czasie. Izrael, lud wybrany. Oni, czytając Słowo, mając doświadczenie relacji z Bogiem, bardzo mocno odczuwali tę miłość i czułość Boga. Można powiedzieć, że tak byli kształtowani, tak byli formowani. W tym ludzie izraelskim był również święty Józef. Pamiętamy, pochodził z rodu Dawida, więc i on też miał tę przyjemność, ten przywilej słuchać słowa, doświadczać miłości, doświadczać czułości Boga. Pan Bóg obiecywał i realizował swoje obietnice. Józef tego w swoim życiu bardzo mocno doświadczał.
Dlatego, moi drodzy, nie dziwmy się, że tak wychowany, tak uformowany, tak z takim doświadczeniem, że on również taką czułością obdarza Jezusa. Jako mąż Maryi, który otrzymał ten przywilej wychowywania Syna Bożego, również w dziele wychowania zwraca uwagę na czułość. I dlatego nie dziwi fakt, że w liście pasterskim Patris Corde papież Franciszek, powołując się na 11 rozdział Księgi proroka Ozeasza, pisze o Józefie słowami Księgi Starego Testamentu i pokazuje go, że tak jak Bóg w stosunku do swego ludu, tak również Józef w stosunku do Jezusa uczył go chodzić, biorąc go za rękę, był dla niego jak ojciec, który podnosi dziecko do policzka, pochyla się nad nim, aby go nakarmić. Czyli ojciec czuły, ojciec, który zwraca uwagę na to, jakim być w stosunku do swojego dziecka. Więc zobaczmy, możemy tutaj pozazdrościć, jakiej dobroci, czułości Jezus doświadczał od swojego ziemskiego Ojca. Proszę wspomnieć teraz i nasze dzieciństwo, czy nasze doświadczenie. Ja myślę, że wielu z nas, słuchających, oglądających, z wielkim sentymentem i z wielką miłością myśli o swoich rodzicach. Rodzice okazywali nam też czułość. Tak jak Jezus doświadczał od Józefa, to my również uzyskiwaliśmy, doświadczaliśmy od naszych kochanych rodziców. I proszę zobaczyć, zwrócić uwagę, że często tej czułości doświadczaliśmy w naszych słabościach. Kiedy człowiek sobie coś zrobił, kiedy było mu przykro, kiedy może coś przykrego czy złego doświadczył, może ktoś mu coś powiedział, cisnęły się łzy do oczu albo one już ciekły na popoliczkach. Wtedy właśnie jaką wielką wartość ma przytulenie mamy, czy taka ojcowska ręka ojca położona na ramieniu, czy przytulającego do swojej piersi. To jest właśnie ta czułość. Czułość doświadczana w różnych sytuacjach swojego życia, ale najbardziej jakoś w tych, które możemy tak nazwać bardzo ogólnie kryzysowe, trudne, smutne, kiedy człowiek jest w jakiś sposób doświadczany. Tak samo doznajemy takiej czułości od rodzeństwa, czy w ogóle bezcenna jest w tym względzie rodzina, relacje zawierane, utrzymywane w rodzinie, w środowisku rodzinnym. Dlatego i ta katecheza jest też takim dobrym momentem, żeby sobie powiedzieć, przypomnieć, uświadomić, jaką wielką wartość ma rodzina, małżeństwo mężczyzny i kobiety, w której rodzą się dzieci. Bo mówiąc o Józefie, trudno też tego nie podkreślić. Moi drodzy, Kiedy patrzymy na Józefa, Józef jest przykładem człowieka, ojca, że Bóg działa w słabościach. Bóg działa w chwilach trudnych. Tak też to pokazuje papież Franciszek w liście Patris Corde. Ja jeszcze raz do tego listu za chwilę nawiążę, ale proszę spójrzmy, przypomnijmy sobie dwie takie sytuacje biblijne związane ze świętym Józefem. Pierwsza to kiedy dowiaduje się, że Matka Boża, Maryja, jego żona, jest w stanie błogosławionym. On wiedział, że jeszcze nie przeniosła się do niego, nie podjęli pożycia małżeńskiego, dlatego był tym wszystkim zdziwiony. Dobrze znamy ten fragment z Pisma Świętego. I to jest chwila jego słabości. To jest chwila jego zawodu, takiego trudnego doświadczenia. I proszę zobaczyć, doświadcza w tej słabości czułości Boga. Bóg przez anioła do niego mówi. Bóg mu się objawia. Bóg mówi, co ma zrobić. Wstań i weź Maryję do siebie. Nie bój się, Józefie. To, co jest w niej, zostało poczęte z Ducha Świętego. Jakie czułe słowa, czułość Boga w stosunku do w tym momencie zawiedzionego czy sfrustrowanego Józefa. Bóg mówi, Bóg przytula, Bóg wskazuje drogę, w jaki sposób ma postąpić. Bardzo podobnie jest w momencie, kiedy już po narodzeniu Jezusa muszą uciekać do Egiptu przed chorym z zazdrości Herodem, który wydał wyrok śmierci na Jezusa i zresztą poszukując Jezusa na inne dzieci, na innych chłopców. I znowu staje w trudnej, kryzysowej sytuacji. Na pewno łzy w oczach, bo przecież jest żona, jest dziecko, może już w miarę poukładane życie, a tu słyszy, że trzeba uciekać, trudne doświadczenie i znowu Bóg w czułości pokazuje drogę. Józefie, wstań, weź dziecię i uchodź do Egiptu. Słowa miłości, słowa jasnego wskazania, zaufanie obdarzonego miłością Józefa, który wie, że Bóg go nie zawiedzie, że Bóg wskazuje mu drogę, że Bóg się opiekuje, że Bóg pasie swoje owce, tak jak słuchał w księdze proroka Ezechiela, kiedy miał okazję rozważać Słowo Boże. Bierze dziecię, ucieka i zwycięża. Ratuje świętą rodzinę, ratuje Zbawiciela świata, żeby móc później po śmierci Heroda wrócić do Nazaretu, kontynuować dzieło wychowania i przygotowywać Jezusa do ofiary krzyżowej. Przygotowywać go przez swoją czułość, którą sam doświadczał od Boga. Moi drodzy, i tak właśnie papież Franciszek pisze o Józefie.
Józef uczy nas, że posiadanie wiary w Boga obejmuje również wiarę, że może On działać także poprzez nasze lęki, nasze ułomności, nasze słabości. Uczy nas także, że pośród życiowych burz nie powinniśmy bać się oddać Bogu steru naszej łodzi. Czasami chcielibyśmy mieć wszystko pod kontrolą, ale On zawsze ma szersze spojrzenie. Bardzo mnie ujmuje ta myśl papieża Franciszka, żeby nie bać się w pośród życiowych burz, kiedy jesteśmy doświadczani, nie bać się Bogu oddać steru naszej łodzi. Czuły Ojciec zawsze powiedzie nas do właściwego portu. I moi drodzy, taka ostatnia myśl. My też w naszej słabości, i tu chcę, żebyśmy sobie to uświadomili, doświadczamy czułości Boga. O jakiej słabości myślę? Myślę o naszym grzechu. Myślę o sakramencie pokuty i pojednania. Przychodzimy doświadczeni, przychodzimy potargani przez grzech, przez naszą słabość. W pokorze klękamy do sakramentu pokuty i pojednania. I doświadczamy czułości. Tak jak pisze papież, czułość jest najlepszym sposobem dotykania tego, co w nas kruche. Doświadczamy czułości Boga. Dlatego ważne jest spotkanie z Bożym miłosierdziem, zwłaszcza w sakramencie pojednania, doświadczając prawdy i czułości. Prawda zawsze ukazuje się nam jako miłosierny Ojciec z przypowieści, wychodzi nam na spotkanie, przywraca nam godność, stawia nas z powrotem na nogi, wyprawia dla nas ucztę z uzasadnieniem: ten syn był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. To fragment 15 rozdziału Ewangelii Świętego Łukasza i fragment oczywiście listu apostolskiego papieża Franciszka. Moi drodzy, zakończę świadectwem, fragmentem świadectwa. Jest taka piękna książka, to jedna z 4 tomów, która ukazała się nakładem wydawnictwa WAM, Cuda Świętego Józefa. Bardzo lubię do tych książek, ja mam 4 tomy, bardzo lubię sięgać, ponieważ można też zobaczyć czułość Józefa wobec nas, Józefa opiekującego się, Józefa, który jest gotowy pomagać nam w naszych doświadczeniach i trudnościach. To świadectwo napisała siostra zakonna, siostra karmelitanka, która podzieliła się pewną sytuacją z życia jej rodziców. Mój tatuś też miał przeżycie w czasie wojny. Niemcy zaczęli palić domy we wsi i zabierać ludzi na rozstrzelanie. Mamusia z dziećmi uciekła do lasu. Tatuś został, aby powypuszczać krowy. Zabrał trochę chleba, jakąś pierzynę i sam też pobiegł do lasu. Pomyślał sobie, gdzie mam teraz szukać rodziny w takim dużym lesie.
Modlił się do świętego Józefa, bo też miał na imię Józef, żeby pomógł znaleźć mu rodzinę. Zmęczony zdrzemnął się i przyśniło mu się, że są za siódmym potoczkiem pod krzaczkami. Tatuś się zbudził i poszedł. Uwierzył w to, co mu się przyśniło. Szedł i liczył. Były pola i pomiędzy nimi las i strumyki. Odliczył 7 i rzeczywiście ich tam znalazł. I powtarzał: święty Józef mi dopomógł. Józef to ojciec czuły, który sam doświadczył czułości Boga w swoich słabościach i w kruchości i słabości nigdy nie zostawia swoich czcicieli. Zostańcie z Bogiem.
Czuła ojcowska miłość, szczęście i pokój rodzinom dał.